Nie, nie, nie macie.
Z tej strony Mister Duży i ze mną jest.
Mister Mały.
W dzisiejszym odcinku zagramy na serwerze Minecraft Polska na Skywarsa. Więc zacznijmy. Mam jakiegoś...
A ja jestem biedny.
Ma, mam główkę, ale nie bardzo, nie?
No ja też mam główkę złotą.
Jakbyście chcieli więcej takich odcinków e, z Minecrafta, z Mister Małym, no to pisz, piszcie w komentarzach i wiecie. Ile tu skrzynek jest? Na jakimś drzewie może?
Nie.
Na drzewie są?
No.
O, to to.
Jedna jest na drzewie. Już na środek się na chama buduje.
Ja muszę się trochę tu pokryć, bo nie tak za bardzo ochrony nie mam. Mam tylko hełmik.
Ja też mam tylko hełmik, ale stały. Dobra, jestem w środku.
O, mam. Oj, zrzucił mnie prawie.
Gdzie są te?
Zrzucił mnie, no prawie, no. Dobra, cztery refy. Ja tu się jakoś kampię. Się zabuduję.
No, jestem.
Albo nie. Nie będę taką lawą. Jajkiem go zaraz trącę, to się pożałuję. Lamus łysy.
Dobra.
Joboduch. No prawie dostał. Łysy gnom. To gnomie idź stąd.
Chodź. Chodź, ziomeczku.
Ja się tu boję, no na łuk. Au! Jestem z łuku. Ej, masz jakieś jajka, to strąć tam tego frajera. Bo on mnie z łuku ciska.
No stoi.
Kurde, co on buduje?
Nice, zabiłem.
Ej no, prawie spadłem.
A to ty jesteś.
O.
A, o.
Pomóż mi, zdejmij tam tego, co się buduje na górze. No on mnie ścisnął, no widziałeś to?
Ty. Kurwa.
No szybko dawaj.
Ty, ja nie mam nawet czym go ścisnąć. Powiem. <coughs> Ja sobie poczekam.
Dobra, to ty sobie tam graj, a ja z widzami, a ja z widzami poprzechodzę parkour.
Ja sobie... Ja sobie Poczekam.
<laughs> Nie trafiłem w pierwszy klocek.
O, idzie do mnie. Chodź, no chodź.
Kurde, no. Chciałem tak szybko, jak taki, taki parkour, nie?
Ty, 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 pu, wygrałem.
O to spoko. Zagramy sobie jeszcze jedną arenkę i to będzie już na tyle, bo no jak będzie więcej tego, no to dłużej się będzie wyrzucać.
Czekaj. Przynajmniej jeszcze klatę. E, poczekaj.
Dobra, chodź. Ej, czemu oni mają sety?
Dobra, na trzy cztery.
Tutaj, tutaj, na, na moje, na moje.
Obojętnie, tylko żeby na trzy cztery wskoczyć.
Skoczyłem. <laughs> Odłączyłeś.
Mam złoty hełm na start.
Po tym, po tych Skywarsach już to będzie na tyle, bo nie chcę, żeby mi się tak długo wbijał serwer. Bo wczoraj za Gariotą mi się długo wbijał. Niech wam
A ja przepraszam za mój kaszel, ale jestem trochę chory.
drzewo jest jakaś?
No, znaczy w liściach.
Będą też takie wersje na przykład na modach albo coś takiego. Jak będzie chciał Mati z nami zagrać, no to piszcie w komentarzach.
No ja, ja nie mam miecza, ale sobie poradzę.
Jak dobijecie dziesięć lajków, będzie następny ten. No nie mam miecza.
No nie dziesięć. Za dużo.
pięć. A potem normalnie.
Dwa.
Dobra, dobijecie tam trochę i będzie następny odcinek, jak będziecie chcieli. Oczywiście z Mrmałym. Dobra, będę bił ze strzały, będę hardcorem. Żeby mnie nie zrzucili. Aż kurde, wejdę na tego klocka, bo nie mogę się odbić.
O kurde. <gasps> Ne. Osiem w pułapce, ty.
Prawie zleciałem. O, siekierka jest. Yy, dobra, dużo refów nawet. Cztery refy? Wow.
Do mnie koleś próbował strzelać z jajek.
Strzulacz jajek.
<coughs> Jajek.
Jakiś strzulacz jajkowy. Gdzie ty jesteś, kolego? Ja cię szukam.
Nie wiem.
Wejdę na środek.
Ja też spróbuję. O, cześć. Ja się boję i dobra, idę. Chuj. Hama.
Jakiś typek.
O, dzięki.
Padł.
Dawaj, próbuj go zrzucić.
Oj, już nie mógł. Kuźwa.
Dzięki.
A! O kurde, prawie zleciałem.
Zachel.
Nie ma za co. Chciałem ci pomóc.
Żela, żelazny miecz.
Kurde, prawie zleciałem.
Jest tu. Biję go.
To bij go, bij go!
Zabiłem.
Dobrze, nice.
Masz żelazny miecz tam.
No.
A nie, mam cię w klauzę. Tam masz żelazny miecz w skrzynce.
Wow.
Zaraz idę buty pod...
No co ty mnie bijesz?
Nie, nie, nie ja. Ten ziomek, ten ziomek. Ej, bo zdedam.
Zdałem w tym samym czasie. Dobra, ziomeczki, to już będzie na tyle, bo nie chcę, żeby mi się tak długo filmik wrzucał, to jeszcze może dzisiaj jakiegoś nagram za małym. Więc e, zostawcie suba, komentarz. Trzymajcie się, pa.